Wada nieistotna jest taką cechą sprzedanego towaru, która nie wpływa na jego funkcjonalność, na jego stan faktyczny, na jego możliwość korzystania z niego. Jest też cechą towaru, który nie spełnia naszych oczekiwań, ale te oczekiwania nie były jasno i wyraźnie sprecyzowane na moment zawierania umowy ze sprzedawcą. Załóżmy sobie, załóżmy wobec tego taką sytuację. Poinformowaliśmy naszego sprzedającego o tym, że interesują nas pewne określone cechy danego towaru. Okazało się, że towar, który otrzymaliśmy, jest w pełni funkcjonalny, wykazuje wszystkie te cechy, o których informowaliśmy i których oczekiwaliśmy od naszego sprzedawcy, że będzie je kupowany towar posiadał, ale towar ten posiada jakieś nieznaczące z punktu widzenia funkcjonalności czy też naszych oczekiwań drobne usterki. W takich sytuacjach zazwyczaj będziemy właśnie mówić o wadach nieistotnych. Wady nieistotne bowiem to są takie, które nie wpływają ani na funkcjonalność, ani na stan techniczny, ani na użytkowość danej rzeczy, ani też nie wpływają na to, czego oczekiwaliśmy od tego, od tego towaru i o czym poinformowaliśmy naszego sprzedawcę. Oczywiście nie można ujednolicić wszystkich sytuacji, w których będziemy mieli do czynienia z pojęciem wady nieistotnej, ponieważ każdorazowo dla każdego towaru różnie mogą kształtować się te zagadnienia. Każdy towar ma pewne ściśle określone cechy charakterystyczne. W niektórych wypadkach cechy te są tak zindywidualizowane, że pojęcie istotności bądź też nieistotności wady będzie zależało od konkretnych ustaleń pomiędzy sprzedawcą a kupującym. Ale trzeba pamiętać o tej regule, że jeżeli towar spełnia wszystkie wymagania techniczne, funkcjonalne i wypełnia wszystkie te oczekiwania, o których mówiliśmy naszemu sprzedawcy, zanim doszło do kupna, wówczas co do zasady będziemy mówili o tym, że towar nie posiada wad istotnych, a jeżeli posiada jakieś usterki, to co do zasady uznajemy je właśnie za nieistotne.